Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Ten, co stworzył świat wspaniały, w niej swą matkę czcił. Jej go ręce piastowały, gdy dziecięciem był. On jak matkę ją miłował, w posłuszeństwie żył. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Dziadki lube, jeśli chcecie błogi żywot wieść, dajcie jako Jezus dziecię Pannie Świętej cześć. Czystość, cichość i pokora to Maryi strój. Przez nią miła niebios córa łask zyskała zdrój. Przez nie w cudnej z gwiazd koronie ją posadził Bóg. Na wysokim chwały tronie wśród niebieskich sług. Ten Maryi dziatwo droga, obraz w sercu noś. Opiekę Matki Boga zawsze kornie proś.